Mateusz Burzyński. Sebastian Niedźwiedź. Krystian Pieszczek. Arek Potoniec. I Alex Zgardziński. Juniorzy Falubazu przed wami. Chwila dla fotoreporterów. Krystian Pieszczek. Pomiar wykazał, że dostałeś największe brawa, więc Krystianie też dostaniesz jedno tutaj pytanie. Zresztą umówiliśmy się wcześniej, że tak będzie, bo jesteś najbardziej doświadczony. Nie tylko fajnie, że są nowe twarze, ale również to, że wreszcie jest rywalizacja, może być dla was budujące, a na postawę juniorów na pewno będziemy w sezonie 2016 bardzo liczyć.
No na pewno to wpłynie na jakiś tam rozwój nasz na treningach. Rywalizacja zawsze w jakimś stopniu pomaga. Wszystko z rozsądkiem, z głową i aby do przodu i trzeba uważać.
Prezentacja się podoba?
Jak najbardziej widać tu fenomenalnych kibiców i oby tak w sezonie.
Wy macie więcej doświadczenia od młodszych kolegów, ale też potrzebujecie wsparcia, nie?
No, ale jest kibiców.
To może posłuchamy, jak wspiera się w Zielonej Górze formację juniorską. Przypomnę, Mateusz Burzyński, Sebastian Niedźwiedź, Krystian Pieszczek, Arek Potoniec, Alex Zgardziński.